Panowie, wiemy, co się stało.
Kto, je, kto jest?
U W jest, bo my w trójkę byliśmy na dole.
Czemu mówi, że mówicie, że U W?
My razem byliśmy.
Bo my w trójkę byliśmy razem przed dekontaminacją.
Co za idiota. Ja nie mogę. No, tak, trójka ludzi i ty się jeszcze.
G G. G G.
Naj, najmądrzejszy człowiek.
Nie, to było X D.
X D.
Właśnie, wiem. Bo
Myślałem,
Nie, to było K.
chciałem go szybko zabić.
że Limek, bo Limek się zaczął w końcu ruszać i że myślałem, że o, ruszył się, to pewnie impostorem jest.
Ale skąd, skąd widzieliście, nie? Jak ja kurde byłem e, szybko wentem.
Y, W trójkę byliśmy. Nie mogliśmy nikogo, nikt z nas nie mógł
I do reaktora.
Ej, ogólnie patrzcie, pomyśl, jeżeli byliśmy razem w trójkę,
zabić.
No.
to nikt inny nie mógł zabić, bo tu jest piątka. Czyli ty
O cholera.
Mam nadzieję, że nie będę impostorem.
musiałeś zabić po prostu.
Uff.
Czy jest piątka?
A to cykni impostor.
Nie wiem, czy jest.
J D.
Nie chcę wiedzieć.
Nie powinno się wiedzieć.
Nauczyłem się lać wodę, <laughs> czy paliwo.
X D. A, właśnie byłem z tym. Yy, znaleźliśmy ciało właśnie, w adminie było z Mepurim, bo ja tam z nim szedłem i było ciało.
Admin.
I, a może to bycie, może to wy zawsze będziecie wy, nie? Się kryjecie zawsze.
No wiesz, jest tu tylko jeden impostor.
Tak, jesteśmy w dwójkę impostorami, tak było. Gdy jest pięciu graczy.
Tak było, nie zmyślam.
No, ale dobra, yy, jakieś podejrzenia? Bo ten Limek cały czas stoi na tym korytarzu, nie? To normalnie zaraz kogoś zabije.
Ej, impostor, impostor, jak to słyszysz i cię nie wypieprzymy teraz, to weź się po prostu zabij Limka stojącego na środku.
<laughs>
Nie pogniewamy się, naprawdę.
Będziemy przyjemnie.
To impostor wygra.
Ej, gorzej jak sam Limek jest impostorem, a my o tym nie wiemy.
Ej, no właśnie, on tak stoi i nas kurde troluje i robi nam te sabotaże, lol.
Albo Mepuri.
Ale zauważ, że on cały czas troluje.
No właśnie, no właśnie! Ten go...
A może zawsze to być me, Mepuri albo T N C, nie?
O, właśnie się ruszył, bo widziałem go w storage'u, no nareszcie, nareszcie się ruszył ten idiota.
Tak?
Stałem na adminie i widziałem, jak U W przechodził wentami.
Co?
A Limek był w kafeterii.
Ej, nie, nie, e, on kłamie, on kłamie, ja poszedłem do reaktora, ja, po, ja szedłem do
Aha.
Nie, przy mnie był lis.
reaktora.
Ta, mhm.
Przy mnie był lis.
Sie, no byłem przy nim, nie? Jasne.
Mepuri,
A
Albo Limek, albo
Mepuri.
Limek stał cały czas w kafeterii.
Limek ostatecznie chyba.
Nie, on stał w kafeterii.
Ale nie, no jak, jak na wentach to na pewno zielony.
No czemu? I no naprawdę ja poszłem tego, całuję, pożałujecie już. Już mówię, że żałujecie.
Mhm.
No, zobaczycie za chwilę.
Co?
No to Limek.
No Limek, dobra. To czekamy przy przycisku.
A jednak Limek będzie, bo was zgoni.
No, goń, gonił nas Limek, mhm, żeby jeszcze zabić.
A to jebnis.
Dobić.
Przerobił Wilczek swojego brata na torebkę.
No tak. Co?
Ale nie no.
Na futro z wilka.
Ale nie, serio, jak Limek będzie impostorem, to ja takie... Jak... Nie, Limek.
Wiesz, co ciebie chciałem zabić, Mepuri? Jak byliś w adminie? Czekałem aż się cooldown, ale no.
O ty.
Tak, czemu nie zabiłeś um, Limka? Mogłeś go pierwszego zabić.
Jakim cudem e, ktoś się nagle...
A gdybyś go zabił, to mnie to może ratować.
Ej, to powie, tłumacz mi jedno. Czemu ktoś się nagle pojawił w e, komunikacji?
Mhm. Ja nie mam pojęcia.
Nagle znikąd.
Nie wiem, może jest drugim impostorem.
W kafeterii nikt nie wychodził, co nie?
No właśnie, też widziałem to na kamerach, tak trochę dziwne, nie?
A kto, a kto, kto to rolował z tym, że ja weszłem do...
Nie, w adminie. Z kafeterii nikt... Ej, ale patrzcie, z kafeterii nikt nie wychodził, co nie?
No właśnie.
A w tym, a w komunikacji nagle się ciał... ten, yy, ludzik pojawił.
<laughs>
Takie what the f...
A o co...
No.
A kto...
Ja myślałem, że ty byłeś.
A, a kto to rolował z tym, że wchodziłem do Wenta? Mepuri czy...
Nie, to lis.
No nie, Mepuri podobno mówił, że serię wszedł do Venta. <laughs> Nie wiem, jak to się stało, ale popierałem wersję, bo byłem impostorem.
Nie, ja nie wchodziłem do Wenta.
Dobra, mam nadzieję, że tym razem nie... Uff. Wie... Wiedziałem. Wiedziałem. Może ktoś znajdzie to ciało. Ja nie mogę. Idioci. A Limek w ogóle nie ma na serwerze.
Mepuri, coś powiesz?
Jak myślicie?
Limek tam pewnie awczy nadal na spawnie.
Limek, czy ty serio powie...
Limek mówi, że lis.
Serio? Jak ja nie żyję? Gościu!
No.
Tak, ja zawsze będę impostorem. Już na, na zawsze.
Ale ej, ty nie żyjesz, co nie? On ciebie chce repa.
No właśnie.
Ale nie no, ja jestem zawsze drugi w kolejce, więc...
Więc no.
No bo wiesz, Limek jest awkiem głupim i nie chce nawet się ruszyć, więc no, siedzi cały czas na spawnie, więc dokładnie na ciebie wskazuje.
No. Tro troluję. Ja bym go wyużał w ogóle na początku, nie? A ciekawe jak będzie impostorem, to...
Tak, robimy emergency.
Jak będzie impostorem, to pewnie wróci na kanał, więc będzie od razu wiadomo.
Nie.
Ej, i wiecie co?
Nie, tak. Jak będzie impostor, zabijcie go i nie zwracam na to uwagę.
Ej, jak Limek e, znowu będzie stał A F K, to niech impostor go zabijamy, na to nie zwracajmy uwagi.
Dobra, spoko. Zrobi się.
Będzie X D.
<laughs> X D. To już macie dwóch typów, albo ja, albo Mepuri, bo my zawsze zabijamy awków. Więc
No.
No
na miłej gry.
To już wiem, co robić.
albo U W.
Ciekawe, czy będę teraz...
Trzeba się nauczyć.
Nie no, mam nadzieję, że nie będę impostorem, bo impostor to jest strasznie uff. Dobra. Gdzie było ciało?
A reaktor?
Mepuri,
No.
powiem ci coś po rundzie.
Dobra.
Ja chcę...
<laughs>
Ja chcę wybielić Liska, bo on był ze mną, nie? Więc nie ma chyba jakichś szans.
Tak, tak. I, i jego też wybieram. Mastera, bo byliśmy razem.
No ja znalazłem tylko U W martwego, a Limek żywy, no to...
Mnie to powinno się tym bardziej, nie?
No a Limek ten, co, co ten Limek? Bo on nic nie mówi, nie? Nic nie mówi na swoją obronę, więc ja, ja, ja na Limka.
Ja wiem, y, me, ej.
On X D napisał!
No!
Mepuri, bo...
Mhm. A nie, to wcześniej, on, na wcze on wcześniej napisał.
Mepuri, bo ja poszedłem przed, a on mnie gonił trochę. Mepuri, bo on mnie trochę tam gonił.
Albo self-report jest od Mepuri.
Widziałem.
Mepuri jest drugi, co nie? To po prostu stoimy na przycisku.
Powiem wam tak. Mepuri popatrzył się na moje ciało i odszedł.
Tak, dosłownie. Ja popatrzyłem się na jego ciało i odszedłem po prostu.
Jej!
Jeden
Dać może lepiej.
Dobra, mam nadzieję, że nie będę impostorem. Uff.
A później jesteś.
A to takie jeb jest.
No.
Gdzie było ciało?
Limek awkiem jest.
Mhm.
Byłem przy reaktorze.
Były po magazynie.
Aha. Ja byłem w Medbayu jak coś.
Jak byłem przy reaktorze.
Limek sobie... To powiem tak.
Mhm.
Ja uważam, że to jest pan Lis. I tyle.
Czemu? Ja byłem, gościu, ja byłem w Medbayu, co nie tam byłem.
Co mogę się to był węd. To był węd, moim zdaniem. To był węd.
Byłem koło...
Yy,
Byłem w Medbayu. Koło Medbaya byłem.
mówi, mój to, mój to słowne swoje słowo y, więc to jest on raczej.
Co? Co ja mówię?
Tak. Swoje sławne słowo y.
Yy. Yy.
Tak, dokładnie.
O!
Mm.
Takie o! Mógłby robić.
Jasne.
Dobra, G G.
Zawsze wszyscy na mnie od razu, jak zawsze, zawsze podej... Jeszcze Limek, co nieco on stoi tam na spawnie, w ogóle nic nie wie, od razu wie, że to ja.
Ej, <laughs> ale my już wracaliśmy do tego Limka, żeby sprawdzać.
Się dokaże.
Czy tego, czy ben...
G G, mówiłem.
Ej, ale wiecie co?
Mówiłem.
Jest fajny sposób na tego, na Limka.
A jak go tam już nie było, bo sprawdzałem, sprawdzałem wentem, nie było już go tam.
Jak on się zwentu... Jak on...
Kurwa, wiedziałem, on czekał. Ja nie mogę, niech ktoś tam przyjdzie. Ja nie mogę.
Limek zabił. Przy, na moich oczach.
Bo nie, to nie Limek.
U W to jest Limek, zabił na moich oczach.
No dobra, spoko.
Ja pierdolę.
X D, powiem tyle tylko.
A to możesz pójść, nie?
G G.
Ojej.
Lasber był.
Mhm.
Jeszcze go chciałem zabić, ale zgłosił ciało.
Tak mu uwierzyliście, ja nie mogę.
Gdzie tego, zwentuje czy nie?
Zabił mnie w reaktorze, nikt tam nie poszedł, co nie? Ej, pamiętasz jak ten...
Nie, ja poszedłem, ja chciałem iść do reaktora i sprawdzić, czy coś tam jest ciało, nie?
E... No właśnie, bo zostawiliśmy mnie z zielonym i z Blasberem i mnie zabił.
I bym wiedział, czy to jest to. <laughs> Zostawiłem cię na pastwę losu.
Bo wiedziałem, że on, jak tylko ty wyjdziesz, to mnie zabije, bo on już był taki podejrzany, co nie? On czekał na mnie.
Jak cię... A wiesz, wiesz, jak, a wiesz jaki miałem plan zrobić?
Mepuri mi nie pozwolił zabić Limka.
Mhm.
Zostawić cię tam na pastwę losu i później przyjść, zobaczyć, czy zgin...
Dobra, mam nadzieję, że nie będę impostorem.
kto zginął.
Mam nadzieję, że nie... Aha, kogoś wywali, dobra. Dzień dobry. E, przyszliśmy tutaj się spotkać, ponieważ my... A. E, czekaj, nikt nie zginął? O, ja nie mogę, ja myślałem, że ktoś zginął już.
Nie.
Ja tam myślałem, że Limek jest.
A ja chciałbym powiedzieć, że to może być Blaster, bo tak on trochę za mną chodził, tak trochę dziwnie, nie?
Mhm.
Nie, powiem ci tak, jakbym ja był, to bym zabił.
Dobra, skipujemy, przepraszam, pomyliłem się.
Dobra, chcę powiedzieć, że Lisek jest niewinny, bo mógł dawno by mnie zabić, a nie zabił, nie? Ja też mogłem go zabić.
No właśnie. Limek od... No idioto, ty pieprzony, stoisz kurwa w jednym miejscu i już od razu że ja. Aha, bo mnie nie słyszy. Znalazłem ciało zielonego w elektryku. I teraz ktoś to musi być. Ja bym głosował na Limka, bo o niego ciągle nie było. Nie. Poszedłem na...
Albo ty, Lisek, nie? Bo widziałem, że choć szedłeś z Blasterem, nie?
Nie, to nie ja. No myślałem, że to Blasber, nie? Ale ja pierdolę, na
Blaster nie Blaster.
Sorry, sorry.
kurwa mnie. Limek, ty cioto. Dziękuję za przegranie gry.
Chciałem przypomnieć,
Tak, to Limek, na sto procent. To Limek.
chciałem przypomnieć, że jakby w trójkę byliśmy jakby delikatnie też tak,
Tak?
Wiedziałem.
no, tylko on mógł być.
Idioci.
Nie, bo, bo tak się zdarzało, że ty jesteś, nie? Że tak dużo...
Dobra, chyba koniec gry, bo już mało graczy, nie? Czy jakoś tak? Tak? Czy nie?
No cztery jesteśmy, nie?
No.
Ej, czekajcie sekundę.
Chyba, że... Chyba, że na chwilę...
Przyjdę na innego Discorda, zaproszę jedną osobę, jak będzie chciała.
Znaczy, bo ja i tak muszę coś na chwilkę zrobić, co nie? To my byśmy, e, nie wiem, tak za trzydzieści minut coś nagrali.
No okej.
Dobra, możemy.
Okej, dobra. To dziękuję za oglądanie. Będą jeszcze następne odcinki, na przykład dzisiaj w tym dniu, kiedy to nagrywam, nagrywam kolejny odcinek, więc spokojnie będą kolejne odcinki jeszcze, jak zmontuję. Dziękuję za oglądanie, cześć.